Drodzy Państwo, jesteśmy na dziesiątym Kongresie Polska Chemia, a ze mną jest przedstawiciel jednego z naszych partnerów spółki Honeywell, pan Piotr Błażewicz. Dzień dobry, panie Piotrze.
Witam, panie Marcinie.
Panie Piotrze, przemysł chemiczny mierzy się od lat z wieloma wyzwaniami. Które z nich na ten moment uważa pan za najistotniejsze?
Znaczy, tak jak ludzie prowadzący firmę, tak samo i my jako dostawca dla przemysłu patrzymy na to pod kątem ekonomicznym. Czyli są to te wyzwania, które mają największy wpływ na to, co dzieje się z produktem końcowym. Im on jest droższy, tym bardziej jest niedostępny. Także są to nie tylko ceny surowców, które są pochodnymi decyzji politycznych, są to także sprawy podatkowe i sprawy obowiązków narzucanych na poszczególne przedsiębiorstwa. Dzięki temu ich koszty są coraz większe, w związku z tym ich produkt końcowy czy usługi dostarczane na rynek są coraz droższe. I dlatego tracimy konkurencyjność, firmy tracą konkurencyjność i to jest chyba najwyższym wyzwaniem, co, co widzimy po tym, co dzieje się na rynku.
Jednym z takich wyzwań jest także um, raportowanie E S G.
O tak.
Y, Z, jakie, jakie tutaj wyzwania pan dostrzega? Z czym mierzy się przemysł chemiczny i w ogóle przemysł, gospodarka, jeśli chodzi o mm, całą, całą tę procedurę właśnie związaną z raportowaniem środowiskowym?
No to jest nie tylko raportowanie środowiskowe, to są sprawy środowiskowe, socjalne, zarządzanie. Problemem jest to, że jest to raportowanie i obowiązki, narzuca-, obowiązki narzucane na przedsiębiorstwa, bardzo poważne, mogące mieć wpływ na ich wartość rynkową, czy dostaną kredyt, czy nie. Jak będzie wyglądał ich rating giełdowy, dobrze czy źle pod kątem E S G.
To co zrobić, aby radzić sobie z tymi wyzwaniami i co robić, aby no, pozostawać bezkonkurencyjni w tych trudnych czasach? Walczyć o tę konkurencyjność, tak?
No można... Można starać się, to co robią przedsiębiorstwa, starają się to jak najbardziej ograniczyć, no bo cóż mogą zrobić? No wziąć arkusz kalkulacyjny <laughs> i patrzeć na to, jaki wpływ na ich działania będzie, jeśli pójdą w tę stronę, czy w tę stronę, jak to będzie wyglądało. To, co produ-, to, co oferują dostawcy, tacy jak Honeywell, no to właśnie są to rzeczy w tych obszarach. Oczywiście, że mamy coraz większą moc obliczeniową, mamy coraz doskonalsze algorytmy, idziemy w stronę technologii uczenia maszynowego, sztucznej inteligencji, rzeczy, które no, jak najbardziej będą trendem, no bo będą co umożliwiały. E, coraz większą sprawność. No, nie wyskoczymy poza prawa fizyki, ale ta sprawność będzie coraz większa. Będziemy chcieli, tak jak przedsiębiorstwa, dostarczyć im jak największej sprawności w produkcji. Będziemy chcieli ograniczyć jak najbardziej koszty.
To jak Honeywell może wesprzeć przemysł chemiczny swoimi dostępnymi już rozwiązaniami W drodze, można powiedzieć, ku realizowaniu tych zielonych celów transformacji?
Mhm. No jest to kilka, kilka obszarów, tak jak powiedziałem. Będą to obszary procesowe, czyli przy procesach produkcyjnych będziemy starali się, dostarczamy firmom e, rozwiązania, które pozwolą im, żeby ten proces był jak najbardziej efektywny. Przy obszarach związanych z produkcją energii będziemy starali się, żeby tak samo produkcja energii, jej efektywność, sprawność elektrociepłowni zakładowych czy elektrociepłowni zawodowych była jak najwyższa. W związku z tym emisja jest coraz niższa, tak? W związku z czym podatki są coraz niższe, które są nałożone na emisję. Jeśli chodzi o sprawy związane z wykorzystaniem maszyn i urządzeń, zasobów danych przedsiębiorstw, jak najlepsze ich wykorzystanie, jak najbardziej zmniejszenie tych okien awaryjności, żeby można było pracować jak najdłużej przy jak najbardziej efektywnym wykorzystaniu energii. To są tego typu obszary. Proszę zauważyć, że te obszary są takie same. One są coraz doskonalsze, rozwiązania są coraz doskonalsze w tym zakresie. Natomiast no, zmienia się, kiedyś mówiliśmy o oszczędnościach, teraz mówimy o sustainability, o zrównoważonym rozwoju. Ale to dalej są oszczędności, tak?
Prawda? Tak.
Kiedyś mówiliśmy o doska- do, do, doskonałości operacyjnej. Teraz mówimy, że ta doskonałość operacyjna wpływa na dekarbonizację chociażby, tak? Czyli zmieniają się akcenty może w nomenklaturze, w tym, żeby pomóc firmom tam, gdzie najbardziej, największe mają problemy, tam, gdzie najbardziej ich boli. Natomiast same spektrum rozwiązań jest coraz lepsze, coraz doskonalsze, obejmuje sobą nie tylko pojedyncze procesy, ale grupy procesów, zakłady produkcyjne, całe ciągi produkcyjne, grupy zakładów produkcyjnych, bo umożliwia nam to i moc obliczeniowa, i rozwiązania, które no, dziesiątkami lat posuwają się do przodu.
Zahaczę jeszcze o temat naszego wydarzenia, dziesiątego Kongresu Polska Chemia, ponieważ Honeywell kolejny rok, kolejny raz jest mhm. z nami jako partner. W czym dostrzegacie wartość właśnie bycia tutaj, zaangażowania się w ten projekt?
No są tu chyba wszyscy nasi klienci, tak? Są tu też klienci, potencjalni klienci, którzy potrzebują informacji, które staramy się im dostarczyć, które potrzebują porozmawiać z innymi osobami na temat rozwiązań, które one wdrażają, o czym dzisiaj chociażby mówił pan prezes Grupy Ciech, korzystającej z rozwiązań i wdrażającej wdrażającej, cała grupa Ciech wdraża rozwiązania Honeywella. E, także myślę, że kontakty pomiędzy poszczególnymi ludźmi, pomiędzy inżynierami, pomiędzy decydentami w przemyśle chemicznym jest to wartością dla branży.
Mhm.
Z czego bardzo dziękuję.
Czyli, czyli, czyli tutaj bez wątpienia wskazuje Pan na networking jako dużą wartość, Tak.
<laughs>
A jeśli spojrzymy na...
I, wy, i, i, i wymianę wiedzy.
Jasne. Jeśli spojrzymy na obszary tematyczne z, związane z agendą e, tegorocznego kongresu, to które z nich e, są dla Pana najbardziej tutaj intrygujące, interesujące?
I wymianę wiedzy. No, wy też kładziecie nacisk na to, na co i my kładziemy nacisk, tak? Czyli jeśli, e, jeśli są e, nakładane podatki na emisje, no to wy macie w swojej agendzie kwestie dotyczące emisji. Sprawy, które dotykają przemysłu chemicznego, myślę, że dobrze zwracacie na nie uwagę i, i dobrze akcentujecie poszczególne, poszczególne obszary.
Bardzo dziękuję. Zatem, drodzy Państwo, jesteśmy od dziesięciu lat razem z Państwem i naszymi partnerami. Podejmujemy tematy ważne, istotne, rozmawiamy, działamy i nie zatrzymujemy się. Moim i Państwa gościem był Pan Piotr Błażewicz, reprezentujący spółkę Honeywell.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo.